Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Maciek. Dzisiaj będzie pierwszy odcinek Q&A dotyczący uprawy alokazji w ogrodzie. Tutaj mam listę pytań z wpisu na grupę Alokazja Polska. Administratorem tej grupy jest Włodek. Pozdrawiam Cię serdecznie. Właśnie tutaj z Włodkiem postanowiliśmy odpowiedzieć na kilka pytań dotyczących uprawy alokazji pod polską chmurką. Jakie gatunki się nadają, co i jak i tak dalej. Te odcinki Q&A będą podzielone na odpowiedzi na kilka pytań, dosłownie raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Będę odpowiadał na 5 pytań w każdym odcinku, żeby to nie było za długie. Więc może od razu zacznę. Jakie alokazje, jakie gatunki najlepiej nadają się do trzymania, do uprawy w ogrodzie w Polsce? No, według mnie, z mojego doświadczenia, no to są, wiadomo, gatunki muszą być dosyć odporne na polskie warunki pogodowe, czyli na chłód i podniesioną wilgotność. U mnie w ogrodzie sprawuje się kilka gatunków, no mianowicie alokazja odora, no i jej krzyżówki Portora i Kalidora. Co my tu jeszcze mamy? Czytam sobie, żeby nie zapomnieć. Oraz alokazja Cuculata, Brisbanensis i Kuching Mask. Tutaj mamy alokazję Cuculatę, która rosła sobie bezpośrednio w gruncie. W tym momencie w tej ziemi, w której rosła, czyli w ogrodowej, jest zimowana tutaj w tej mojej pseudo szklarni, że tak powiem. I tu jeszcze jest pytanie dotyczące kolokazji, czyli będą odpowiedzi na alokazję i kolokazję.
Z kolokazji można uprawiać kolokazję Esculente, Blackstem, Bunlong i Fontanesi. I oczywiście jeszcze polecam kolokazję Leukokazję Gigante Common Strain. Jest to bardzo odporna kolokazja, która może nawet zimować w gruncie przy dobrym okryciu. No ja jeszcze w tym roku próbuję zimować, ale tylko pod stertą liści. Ostatnio sprawdziłem, no, marnie to wyszło po minus 20 stopniach. No ale to są najbardziej odporne gatunki, które polecam. Również Xanthosoma sagittifolium i Violaceum. Jak one wyglądają, jak się prezentują, dowiecie się oglądając wcześniejsze moje filmiki na moim kanale. Zwłaszcza z lata, gdzie wszystko jest bardzo ładnie pokazane. Drugie pytanie. Sadzić bulwy, młode rośliny, czy już dorosłe okazy? No słuchajcie, teraz zaczyna się wiosna niedługo. Będą już w marketach lub w sieci dostępne sadzonki, między innymi, zwłaszcza kolokazji, bo kolokazji w sklepach jest mało. Przeróżne gatunki kolokazji będą dostępne na pewno przez internet. I takie sadzonki najlepiej jest właśnie wysadzić do gruntu, już takie podchowane troszkę w domu. Już można teraz zakupić, jeśli nie będzie ryzyka tego, że zanim nam przyjdą, to nam zmarzną. Musi być troszkę cieplej. No i taką kolokazję można sobie podchować na parapecie. Niech sobie troszkę ukorzeni się w większej doniczce, podrośnie. No i najlepiej oczywiście sadzić w maju, jeśli miną to ryzyko zamrożenia, tak? Przez spadek temperatury. I tak. No i najlepiej sadzić w przemyślanym miejscu, no bo kolokazje i alokazje to wiadomo, szybko rosną, rosną duże, mają wielkie liście. No i te liście często są podatne na porywy wiatru, więc najlepiej miejsce osłonięte, takie przed wiatrem. Lubią słońce, te duże alokazje szczególnie, czyli Portora, Kalidora i Odora mogą być sadzone w bezpośrednim słońcu. Kolokazje praktycznie wszystkie. Tutaj zaznaczyłem, że poza na przykład alokazją kukulatą, która lubi bardziej cień, i też kolokazja Blackstem. Blackstem też lubi cień. No, na bezpośrednim takim otwartej przestrzeni to słońce liście pali.
I tak, no jak tutaj wspomniałem, miejsce musi być przygotowane, bo to wiadomo, trzeba wykopać też dołek, przygotować ten grunt, wymieszać najlepiej ziemię uniwersalną z obornikiem granulowanym lub najlepiej takim lub końskim. No najlepiej przekompostowanym, takim 2-3-letnim, żeby tej roślinki za bardzo nie popaliło. No ale musi być to też zmieszane z tą ziemią naszą ogrodową, to trochę tej glinki, tego piasku troszkę musi być, tych minerałów, żeby one bardzo zdrowo rosły. Powiem Wam taką rzecz, że kupiłem w tamtym roku małą alokazję Portore. Posadziłem sobie ją do donicy i myślałem, że sobie będę ją uprawiał w donicy w ogrodzie. I wsadziłem ją do samego kompostu. No, myślałem, że to będzie bomba dla niej, że momentalnie wyskoczy. O dziwo, przez około miesiąc praktycznie nic nie podrosło. Dopiero jak korzenie przerosły przez otwory w donicy do gruntu, poczuła trochę tego piachu, tych minerałów, dopiero wywaliła i obecnie jest właśnie takiej wielkości. Nie wiem, czy to widać. Grubas wielki. Także minerały muszą być, nie tylko sama próchnica. Co my tu jeszcze mamy? Aha, czy bulwy, czy sadzonki. O sadzonkach już mówiłem, no najlepiej sobie troszkę podchować. Można sadzić dopiero po 15 maja, żeby nie było tych zagrożenia przymrozkami. Czy można sadzić bulwy? No bulwy kolokazji przede wszystkim można sadzić już na przykład w kwietniu, bo jeśli by się zdarzył jakiś tam przymrozek, to nawet tam te 5-10 cm pod gruntem, to nie zamrozi nam tej bulwy. Lub bulwy można wcześniej wybudzać, już na przykład teraz, już końcówka lutego, początek marca, teraz już można sadzić bulwy, jeśli macie do donic w ciepłe miejsce, na przykład na parapet południowy, podlać to mocno, bo one lubią mokro. No i czekać. Można sobie tak podchować w ten sposób roślinki i takie gotowe sadzonki wysadzić do ogrodu. Albo same bulwy, tak jak wspomniałem. No a w przypadku dorosłych roślin, no jak najbardziej. Jeśli uda nam się skądś zakupić dużą roślinę, bez pardonu, można sadzić od razu. No, tylko w przygotowanym miejscu. Dobra. Jaką wielkość osiągają alokazje w naszym ogrodzie i jak szybko rosną? No, słuchajcie, tak jak przed chwilą wspomniałem, to jest odpowiedź na pytanie numer 3. Tutaj mamy alokazję Portore.
Ona ma w tej chwili od donicy może do wierzchołka tego liścia, bo to jest chyba najwyższy liść, gdzieś z 1,5 metra. I to jest roczna roślinka. Tyle urosła w te kilka miesięcy w gruncie. Tutaj koło mnie jest już, to już jest dwuletnia alokazja odora. Rosną bardzo szybko. Na alokazję nie powiem. Rosną troszkę wolniej niż kolokazje, bo mała kolokazja taka, no nie będę teraz chodził, wielkości gdzieś z 15 cm może urosnąć przy dobrze przygotowanym miejscu, w dobrym podłożu, przy dobrym podlewaniu może urosnąć nawet do 2 metrów. Nawet tutaj mówię o tej najzwyklejszej kolokazji eskulencie nawet. Czy alokazje to rośliny wieloletnie? Oczywiście, no słuchajcie, no tutaj właśnie mówię, to jest roślina dwuletnia. Alokazje w porównaniu do kolokazji z czasem podczas wzrostu tworzą taki niby pień. Ten niby pień to tak właściwie bulwa. I im starsze, tym ten pień jest wyższy, grubszy, mocniejszy. I na każdym takim pniu są takie jakby uśpione zalążki, uśpione oczka. I wiele osób pyta, co to jest, czy z tego wyrośnie sadzonka. Ale, o, bo to może w innym odcinku, bo tu już się zagalopowałem. No czy urośnie z tego sadzonka? No urośnie sadzonka, ale jak to zrobić, to kiedy indziej powiem. No i tutaj, kiedy sadzić rośliny do gruntu? Już też o tym mówiłem. Sadzimy rośliny w maju, kiedy minie ryzyko przymrozków, czyli po 15 maja, jak już ta ziemia się troszkę nagrzeje, przygotujemy miejsce sobie, a już miejsce teraz należy przygotowywać. Ja przygotowywałem podczas zimy. Nawoziłem, przynosiłem do przekompostowania obierki, różne tego typu odpadki z kuchni, wymieszane razem z gruntem. Wcześniej zakupiłem trochę obornika końskiego świeżego, więc też przekopany w miejscu, w którym będą rosły rośliny. I to się przez zimę wszystko przerabia. Taka moja metoda.
No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli czegoś nie dopowiedziałem, jeszcze tutaj zerknę. Aha, czy alokazje i inne to rośliny wieloletnie. No, o alokazji powiedziałem, że są wieloletnie, kolokazje też są wieloletnie, bo co rok kolokazja, jeśli posadzimy bulwę, ona nam, malutką roślinę wysadzimy, ona nam w ciągu sezonu wytworzy taką większą bulwę. No, wiadomo, tam z czasem, mówię o eskulencie w tym momencie. Wypuści też odrosty. Na jesień wykopujemy całą tą karpę, zanosimy do piwnicy i mamy taką fajną, zasuszoną bulwę. Oczywiście bez podlewania, to sobie tam leży na sucho. I mamy taką bulwę i sadzimy ją albo wybudzamy ją wcześniej, albo taką bulwę sadzimy do gruntu. I za rok po wykopaniu też na jesień zauważymy, że ta stara bulwa jest, a na niej jest kolejna. I to jest właśnie w Polsce przyrost kolokazji, że jedna bulwa, żeby wytworzyć drugą bulwę, to ją karmi, ale ta też jest karmiona przez tą wcześniejszą. I to tak się tworzy taki łańcuszek bulw z roku na rok, z tym, że one nie tworzą pnia. Także te bulwy albo powinniśmy obcinać, albo podsypywać je, bo kolokazje tworzą korzenie na styku nowej bulwy z wyrastającymi liśćmi, z nowym stożkiem. Czyli te korzenie z czasem będą już nam rozchodziły się po powierzchni podłoża, więc należałoby to trochę przesypać. No tak troszkę pokręciłem, ale mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Dobra, no to by było na tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Mam nadzieję, że wstęp do filmu Wam się podobał. Chcę tutaj podziękować mojemu koledze Tomkowi, który też zgodził się na i w ogóle zaproponował, żeby zrobić takie fajne intro i zmienić logo kanału. No, bardzo fajnie mu to wyszło, mi się naprawdę podoba, jestem bardzo wdzięczny. Mam nadzieję, że też Wam się podobało. Zapraszam Was na następny odcinek Q&A o alokazjach. Myślę, że jeszcze w tym tygodniu zdążę to nagrać. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie śmiało na e-mail, który podam w opisie, lub na Messenger bezpośrednio na Facebooku, na stronie Ogród Macieja i Rośliny Egzotyczne. <clears throat> Pozbieramy pytania, będziemy robić odcinki. Myślę, że odpowiedzi na te pytania pomogą niejednemu w uprawie roślin egzotycznych w polskim ogrodzie. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Hej!